Otworzyć? Chyba nie ma innej opcji. Nie ma? Jakiś omnitul ma być. O! A to co? Nie, znowu nic. No dobra. Chyba poszło, albo po prostu stoi i czeka. Halo? O. Widzę coś, co wygląda jak krew tam. Omnitul? Jest. Cokolwiek miałoby to być. Inwentarz? Aha, mam jeden. Jedną rzecz. Okej, czyli tym mogę... To jest taka karta dostępowa. Razem jeszcze z możliwością zarządzania różnymi systemami informatycznymi. Okej. No dobra. I ona ma się adaptować z czasem do użytkownika. I tutaj jeszcze upgrade'y do tego będą. I tutaj jest od razu wbudowana jakaś sztuczna inteligencja. Coś będzie do nas gadać pewnie? Mam nadzieję, że jakoś przyjemnie. Co to tutaj było? Może lepiej nie wałęsać się? Tak sądzę. Dobra, przebijam się. O nie, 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 nie. Nie. Poszło? Albo czeka. <laughs> Halo? Aha, górą przeszło, super. Widać, to plombowanie nie zdało się na nic. Okej. A co będzie tutaj? Aha. Jak to? Nie, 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 nie. Tylko mi nie mów, że wezwiesz ochronę. Cudownie. Co teraz?
Mam nadzieję, że gdzieś się przebiło to coś. Okej, nie mam dostępu. To co dalej? Tędy? Wejdę? Nie. Może coś innego muszę zrobić, żeby mieć dostęp. Zdaje mi się, że już tutaj niczego nie ma. Coś jeszcze tu jest? Pomocnego? Uch. <laughs> Można wysmarować się olejem, żeby się zakamuflować. Tutaj? Nic. Uch. Coś puka. No dobra, próbuję jeszcze raz w takim razie. Omnitul. Walnij tutaj. Co za błąd. Nie mamy jakiejś karty, tak? Mam się cofnąć do samego początku? Tam jakaś karta chyba była. No dobra, spróbuję. Tędy się nie da oczywiście. No dobra. Jezu. Czyli ja nie jestem taki bezpieczny, chodząc sobie po rejonach, w których już byłem i nikogo chyba nie miało być. Dobra, tutaj nie widzę żadnego ruchu.
Tutaj było to paskudztwo. To do mnie gadało. Co? Okej, to mogę kliknąć. Zamykać za sobą. Nie. To tylko hałas. Dobra. Tu ten bufor danych. Tutaj. O. Co jest? Zgasło światło. Tutaj się paliło wcześniej. Aha, super. Dziękuję za wyłączenie mi świateł. Dobra, ja mam jeszcze jeden pomysł, bo... Okej, o, jestem. Toolbox. No i... Dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie. Toolbox. O. Coś tam odczytuję.
Service console Upsilon 3, including pilot seat, activated.
Co? Dostanę jakieś siedzisko? <laughs> Okej. Status. Zrobiono setup. Serwery offline. Główne zasilanie zawieszone. I zdalny dostęp zastrzeżony niestety. 13 dni jeszcze będą systemy działały. Na trybie awaryjnym. Okej. Ciekawe jakie systemy. Co to jest? Jakiś skan. 3 progresowy. O właśnie, Toronto. Rinti napisała, że jej się podoba, ponieważ akcja dzieje się w Toronto, czyli tam, gdzie mieszka. I rzeczywiście to było Toronto, a czy nadal jest? Chyba tak, skoro tutaj piszą o tym. <laughs> Okej. No dobra. Tak w zasadzie, co tutaj jest? Trochę się zmieniło, bo to nie wygląda jak wyjście z standardowej konsoli Linuxowej, Unixowej. Okej. Omnitool. A właśnie jeszcze. Inwentarz. Coś tam, okej. Nieznana kontaminacja, <laughs> czyli zanieczyszczenie. Okej, jakieś tam w użyciu. Piąty, szósty.
A, to te pancerze. Okej. No dobra. Co dalej? Tool chip. Jakiś chip w Omnitoolu. Witaj z powrotem, Louis Meuron. Twój Omnitool jest w perfekcyjnej kondycji, ale nie ma w nim toolchipa. Lala. No to... Aha. Zupdate'ować można. No dobra, w takim razie przynieś toolchip, żeby zupdate'ować. Tylko skąd? Okej. Cortex chip, czyli to do wewnątrz mózgu, kory mózgowej. <laughs> Meuron powinien być neuron. Okej, no dobra. Nie mam. Odblokować toolbox. Oho! Coś chyba będę miał zaraz. Orientacja?
I know they told you that field technicians would get full access throughout PATHOS-2. I'm here to tell you that's not gonna happen. Don't get me wrong, I don't want to get in your way. We need you guys to keep this place up and running, but there needs to be at least some level of security on these things. I don't want to hear you barged into some quarantined area at Omicron and just knocked out the whole place with some virus or whatever the hell they're doing over there. This is what you can do. You'll be able to use it to open doors, basically all of them. If you can't, there's something wrong or someone didn't want you in there. Then what do you do? You shove that Omnitool into a terminal and see if you can't get around it somehow. I mean, sometimes you'll need to get into places where you don't belong. Just find a way. You're an engineer, for crying out loud. What else? Take care of your gear. Don't be an asshole. That's about it, really. My name is John Strohmeyer, PATHOS-2 security operative. I got an office at Theta. Come see me if you got any issues you can't handle yourself. Good luck.
Okej, czyli to jest taka karta dostępowa. Tylko chyba jeszcze ma parę fajnych rzeczy. Zobaczymy. No. Okej. Sać. Tutaj. Tu, tu, tu. O, wchodzi.
Tool chip found.
Jak fajnie przesłało dane graficznie. Podoba mi się. Jeszcze więcej. Już się nie da. Napchajmy tego. Kieszenie. Będziemy rozdawali wejściówki. No dobra. Toolchip. Update. Szyfry update'uję.
Tool chip security cipher
Pięknie.
No, to tak właśnie powinno być. Powinno się update'ować szyfrowanie, nawet jak ma się coś, co ma odszyfrowywać. Ponieważ nie można po prostu od razu dostarczać razem z szyframi, bo jeszcze nie wiadomo, kto będzie to trzymał. No dobra. Ja. Omnitool. Czyli ten Cortex Chip. Na razie nie. Szczególnie, że kazał mi teraz wziąć w łapkę. Okej. Cudownie. To tam mogę się dostać. Którędy to było? Ledwo widzę. Chyba tędy szedłem. Dobra, trzeba w takim razie na inne rzeczy zwracać uwagę następnym razem. Bo ja tutaj pamiętam, jak to wygląda, ale jak się świeci. Ej! Skrót? Tu było zamknięte. Kto mi otworzył? Dziękuję. Okej. No. No i? Poszło? Okej, to wygląda lepiej. Ten robot się nie rusza, prawda? On i tak jest zawieszony. Aha. On jest zawieszony tylko tutaj, ale ma dosyć duży zasięg. <laughs> Teraz pytanie. Podejść do niego czy nie? Blokowanie. No dobra. <laughs> To ma coś jak piły. Może przewalić. No dobra. I...
Amy, are you there?
I'm here.
Ready to let it go yet?
I guess so.
Plenty of opportunity to go zen on the fishes back at Theta.
I'm gonna miss this place.
Upsilon?
Come on. We've worked here for years. You're not even gonna miss it a little bit?
A power plant full of psychotic machines. I'll find a way to go.
<laughs> That's cold, man. It's not Upsilon's fault it got swarmed.
Whatever. Seal that thing and get back to camp already.
Roger that.
No to już wiadomo, co tutaj się mniej więcej stało. Przynajmniej wiadomo, jaki był efekt. Oszalały maszyny, ale tylko w części miejsc się wycofywali. Jesteśmy pod wodą, więc jeśli to jest Toronto, to albo niestety zalało, albo mamy specjalną stację badawczą pod wodą z jakiegoś powodu. Zapewne właśnie dlatego, żeby coś, co tutaj się nie powiedzie, nie wydostało się na zewnątrz. O. Szalone maszyny. <laughs> Najgorsze, że taka maszyna może się naprawdę szybko poruszać. Co to? Rybki. Ktoś sobie rysował rybki. Jest rekin z jakimiś... Co to z jego brzucha wychodzi? Aha. Wynosi się czerwone, więc to obrażenia. Coś go zaatakowało. To chyba od środka, od żołądka. O. Wielka dziura. Czy coś tam badano w środku? Tutaj są kolejne te rybki i one też mają jakieś tam macki wystające. To one atakują, czy one też są atakowane? Tutaj coś zjada i z tyłu wychodzi. Tak, na różnych rybach jest i rekin młot. Wieloryb też. Coś paskudnego dzieje się. To pewnie to badano. Ale czy chcieli to wywołać? Czy też zapobiec temu? No dobra, czuję się trochę pewniej. Co tam mnie czeka dalej? Póki się świeci. Kamera? What? Co to jest to? O fu. Podejdźcie. Nie hałasuj.
Jak wszystko w porządku, to włącz mi światło. Dzięki. Aha. Zostań tu, to lepiej chyba w takim razie. Ty zamiast mnie. Dziękuję. Miło z twojej strony. Widać schyłek człowieczeństwa. Okej, dobra, w takim razie już wiem, że mam tutaj nie zostawać. Co to jest? Co to jest?
Ah! What was that?
O. Okej. I to jest to paskudztwo, które wyrastało z tych wszystkich biednych zwierząt. Czy to jest organiczne? Widać, że to się ruszało organicznie. Pulsowało. Ale to chyba już nie jest. Okej. Komuś popsułem szyki i chyba musiałem, inaczej by mnie nie wypuścił stąd. Okej. Ktoś mnie trzymał jako obiekt laboratoryjny. Przez ile lat? Właśnie, jakiś rok by się przydał. Właśnie, coś łazi tędy. I nie tylko teraz. Wcześniej też. W końcu właśnie z szybu się wydostał. Czy, no, coś się wydostało. Okej, którędy? Nie chcę tam odchodzić, ale będę musiał. Bo tam coś chodzi. Okej, dobra. Idę. Światło. To niekoniecznie lepiej.
Okej, kolejne paskudztwo. Coś tam się rusza. To wygląda jak człowiek, który robi... Jak facet, który robi coś. A nie, dobra, to jakiś drut jest. Znaczy, <laughs> to wyglądało jak facet, który robi coś, co może robić tylko facet. Upsilon Pathos. Super. Generator, turbina. Iniekcja. Tu jest robot, który się z tego. O co chodzi? Już jestem prawie pewien, że wszystkie roboty tutaj nie będą dla nas przyjemne. Okej, tędy niby można być może wyjść. A to? Nie dotykaj struktury żelowej wyciekającej. A, wycieku z żelowej struktury. Nie mogę potwierdzić tego efektu na wał. Co to jest wał? To ledwo zipi. Pytanie, co ja mam z tym zrobić? Na pewno nie chcę pomóc temu. Obawiam się, że nie odczuję to wdzięczności. Maszyny robią to, co po prostu mają zaprogramowane.
Hey, can you hear me?
Chyba nie. Dobra, mam nadzieję, że mnie nie chwyci, bo chcę mu coś włączyć? Wyłączyć? Odłączę go. To jest maszyna, to nie człowiek. Dobra, nie odłączam od drugiego. A zaraz, zaraz, co tutaj? Mogę to włączyć, ale czy on nie powstanie wtedy? Czy tam ona? Mogę wyjść? Nie, cudownie. To chyba zasilanie.
I need it.
Tak, to kobieta.
Why? I was okay. I was happy.
I tu powstają pytania o uczucia androidów, wielokrotnie stawiane w science-fiction. Cudownie, i co? Kliknij sobie więcej mocy. No, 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 no. Jak? Halo? Hej, ja chcę tym sterować. Aha, nie mogę po prostu. Chyba. Zobaczymy zaraz. No bo generalnie rzecz biorąc, człowiek to też jest taka maszyna. Biologiczna, ale maszyna. Okej. Czyli trzeba będzie rozwiązać jakąś zagadkę. Tutaj jest trochę mocy. Okej, no dobra. Do zielonego. Aha. No dobra. <laughs> Prosta sprawa. Cudownie. Nie można było tego zautomatyzować? Okej. Działa. Uuu. Alarm. <laughs> Rewelacja. Okej. No dobra, ale nic nie przybyło. Puść mnie. Przez szybkę. Aha, tutaj.
Oh, what's happening?